Stunting on these niggas like a roach said, I was trying to get it. Every single morning, took the bus and hit the studio, my nigga, I was living on a mission. Thought I was the greatest every.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Viper i witam dzisiaj was w odcinku, w którym wysadzimy sobie kilka telefonów. Mamy tutaj takiego Shaisunga, mamy starą Nokię i jakiegoś Go Clevera, którego otrzymałem do wysadzenia od widza z kanału Morfil. Mamy na nie dokładne 6 petardek. Zrobiłem taką taktykę, obrałem, że mamy 3 petardki główne, mamy petardkę Doom Boom, Dragon Boom i Tiger Boom. W dodatku mamy 3 mniejsze, jeśli by tamtym się jakimś cudem nie udało rozwalić. Mamy petardkę Zryw, piratkę od Europyro ze sklepu INS Fireworks i Mini Bomb. Także zapraszam was do oglądania. Pierwszy leci Doom Boom versus Pancerna Nokia. Tam jest jeszcze kamera GoPro. Mam nadzieję, że nic się z nią nie stanie. Niestety Doom Boom okazał się niewypałem. Mamy drugiego Dragon Booma versus Shaisung. Co się stało? Z samym Shaisungiem stało się niewiele. Odpadła klapka. No to dobijamy na koniec. Na razie Go Clever versus Tiger Boom. Tiger Boom versus Go Clever.
Go Clevera już dobijać nie trzeba. Dzięki Morphy za podarowanie mi tego sprzętu. Powtórka Nokii.
I nagle wybucha.
Mini Bomb. Mini Bomb versus Nokia. Co się stało z Nokią i jej baterią? I jeszcze jej klapką? No, jest po prostu zniszczona. Zostały nam jeszcze dwie petardki. Zajmiemy się powtórką Nokii i Shaisunga. Shaisung przyjmie piratkę od Europyro. No, z Shaisungiem w sumie wiele nic się nie stało więcej. A Nokia jeszcze raz zmierzy się ze zrywem.
Nokia versus Zryw. Nokia została zniszczona. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zobaczymy, że fajnie Wam się oglądało i dobrze GoPro nagrała nam z powolnienia. I tutaj bliski efekt tak zwany. Telefony zostały poniszczone, choć nie do końca. Niestety Doom Boom, który mnie najbardziej ciekawił, no nie wypalił. To jest nasz Shysung, z którym miał się zmierzyć Doom Boom bodajże. Nie, którym się zmierzył Dragon Boom. I niestety no ekran troszeczkę odpada, ale szału nie ma. Oczywiście wszystkie śmieci, jakie wyprodukowałem dzisiaj ze sobą, zabieram. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i czekaj na kolejne odcinki. Na razie.